Spektrum po siedemnastej kolejce Premier League.
Jedziemy.
Najładniejsza bramka i najbrzydsza. Myślę, że to Morgan Rogers i jego pierwsza bramka.
Świe świetna.
Całokształt, całokształt.
Świetna. Tylko szkoda, że na Manchester United. Nie no, ale była genialna. Ja daję ją wysoko. O właśnie tak.
No, jest wysoko, jest wysoko.
Jest wysoko. Najlepszy mecz i najgorszy. Ode mnie Brighton Sunderland.
zero, zero, więc raczej mecz z tych gorszych. Najlepszy zawodnik i najgorszy. Mam pomysł, zobaczymy, jak jego realizacja. Igor Thiago. Myślałem, że będziesz bardziej obiektywny ogólnie. To był po prostu nijaki występ.
Czyli słaby.
Czyli środkowy. Nijaki.
Czyli jak na jednego gościa, który tam gra, to był słaby.
Ale Lewis Potter pograł.
Najlepiej grająca drużyna i najgorzej. Arsenal.
Arsenal. Kontrola, ale to nie jest przyjemny styl do oglądania.
Absolutnie.
Napiszcie, ile Wam się udało zdobyć punktów, zaobserwujcie ten profil i wesołych świąt.
Wesołych.
Na razie.